Cześć, tu Jarosław Wieczór-Szczerbowicz. W Rankomacie od czterech lat jestem agentem ubezpieczeniowym, zajmuję się ubezpieczeniami nieruchomości, wybieram najlepsze oferty dla naszych klientów. Często zdarza się, że klienci najpierw sprawdzają na naszej stronie online oferty, później do nas dzwonią. My możemy im doradzić, porównać, a także wybrać dla nich najlepszą opcję ubezpieczeniową. Bardzo ważnym elementem jest zakres ubezpieczenia. Oprócz ceny, która jest oczywiście bardzo ważna, to, to jednak te detale, szczegóły ubezpieczeniowe są dla wielu klientów najważniejsze. Tak, żeby gdy zajdzie potrzeba, to ubezpieczenie zadziałało i spełniło swoją funkcję. Najdłuższa rozmowa z klientem trwała półtorej godziny, podczas której wyjaśniałem, tłumaczyłem, a także mogłem zaproponować najkorzystniejsze rozwiązanie dla mojego klienta. Bardzo ważną kwestią jest bezpieczeństwo. Nasi klienci lubią, jeżeli ktoś doradzi, pokieruje, a także wybierze dla nich najlepszą opcję ubezpieczeniową. Co roku mam klientów, którzy wracają do mnie, abym to ja wybrał im najlepszą ofertę, bo wiedzą, że w poprzednich latach odpowiednio im dobierałem ubezpieczenie. Są klienci, którzy co roku raz, że wracają do mnie i chcą rozmawiać ze mną, a także polecają swoim znajomym, bo wiedzą, że otrzymają fachową i dobrą pomoc. Czuję ogromną satysfakcję, kiedy widzę, że klient jest zadowolony z obsługi, że był zadowolony z produktu, który mu zaproponowałem. A jeszcze jest większą satysfakcją jest to, gdy polecam je swoim znajomym, bliskim. Bardzo często zdarza się, że klienci dzwonią po zakupie ubezpieczenia, dziękując, zostawiając także opinię pozytywną na temat rozmowy czy zakupionej polisy. To jest, myślę, bardzo cenne i dobre, a także zachęcające do dalszej pracy i mojego rozwoju.